Została nam jeszcze do omówienia ostatnia grupa stawonogów, a mianowicie pajęczaki. Zapraszam. Prawie wszystkie pajęczaki żyją na lądzie. Tylko nieliczne gatunki występują w środowisku wodnym. Ich ciało także pokrywa chitynowy oskórek, ale jego grubość może być różna. Przykładowo u pająków oskórek pokrywający odwłok jest miękki i cienki, a ten na głowotułowiu jest sztywny, gruby, a dodatkowo pokryty gęstymi chitynowymi włoskami. Do pajęczaków zaliczamy m.in. pająki. Tak na marginesie są one najliczniejsze wśród pajęczaków i to od nich pajęczaki wzięły swoją nazwę. Skorpiony, kleszcze czy roztocza kurzu domowego. Widzimy, że to bardzo różne zwierzęta. Co sprawia, że zaliczamy je wszystkie do pajęczaków? Po pierwsze, ich ciało jest podzielone na głowotułów i odwłok. Po drugie, pajęczaki nie mają czułków. I po trzecie, mają one po 4 pary odnóży krocznych. Większość pajęczaków, np. ptaszniki, żyją na lądzie. W dzień chowają się w kryjówkach, z których wychodzą po zmroku. Przeważnie są drapieżnikami. Wspomniany ptasznik najczęściej zjada owady, choć zdarza się, że poluje też na drobne zwierzęta kręgowe, np. ptaki. Drapieżne pająki wykształciły różne strategie na schwytanie swojej ofiary. Mogą ją aktywnie ścigać, mogą atakować z ukrycia, mogą wreszcie łapać się do samodzielnie utkanych sieci. Gdy już coś upolują, zwykle zabijają swoją ofiarę przy użyciu jadu. To jest pająk topik, pająk szczególny, bo żyjący pod wodą. Ze swoich nici przędzie specjalny dzwon, który napełnia powietrzem, a po zanurzeniu wykorzystuje je do oddychania. Budowę pająka omówimy sobie na przykładzie tygrzyka paskowanego. Ta część jego ciała to głowotułów. Powiększymy sobie jego przednią część. Zauważ, że pająk ma kilka par oczu, zwykle od 2 do 8 par. Pająki mają dwie pary odnóży gębowych. Pierwsze z nich to szczękoczułki. Służą do ataku i obrony. Na ich końcówkach znajduje się ostry, ruchomy pazur z ujściem gruczołów jadowych. I druga para odnóży gębowych, nogogłaszczki. Ich zadaniem jest chwytanie i rozdrabnianie pokarmu. Poza tym są narzędziem dotyku. Pająki mają 4 pary odnóży krocznych. Poza funkcją lokomotoryczną ich zadaniem jest budowanie sieci łownej. Tu jest odwłok pająka. Na jego spodniej stronie znajdują się kądziołki przędne produkujące płynną substancję. Pod wpływem powietrza substancja ta krzepnie, tworząc pajęczą nić, z której zwierzę tka zarówno sieci łowne, jak i gniazda. U tygrzyka charakterystyczne jest to, że jego sieć ma zygzakowate wzmocnienia. Oczywiście ciało pająka, jak i innych stawonogów pokrywa chitynowy oskórek chroniący zarówno przed uszkodzeniem, jak i przed utratą wody.
Zanim przejdziemy dalej, poznajmy bliżej kilku przedstawicieli pajęczaków. To skorpion. Jego odwłok jest długi i zagięty, a na jego końcu znajduje się kolec jadowy. Jest to po prostu ujście gruczołu jadowego. Świerzbowiec. Bardzo mały pajęczak pasożytujący na skórze człowieka, drążąc w niej korytarze, czego efektem jest zaczerwienienie i swędzenie. A to kosarz. Zwróć uwagę na jego długie i nitkowate odnóża. W razie niebezpieczeństwa może jedną z kończyn odrzucić i uciekać na pozostałych. Uwaga, kosarze nie przędą pajęczyn. Kleszcze także są pajęczakami. To pasożyty żywiące się krwią ptaków i ssaków. Mogą przenosić drobnoustroje wywołujące groźne choroby, takie jak kleszczowe zapalenie mózgu czy boreliozę. A jak odżywiają się pająki? Gdy złapią swoją ofiarę, oblewają ją substancją bogatą w enzymy trawienne, a one ją rozkładają, czyli wstępne trawienie pokarmu odbywa się jeszcze na zewnątrz. Dopiero taki na wpół strawiony płyn pająki zasycają do wnętrza swojego układu pokarmowego. Na koniec pomówmy o znaczeniu pajęczaków w przyrodzie. Pajęczaki zjadają drobne kręgowce i bezkręgowce. Zdarza się, choć rzadziej, że odżywiają się roślinami. Z drugiej strony one także są pożywieniem dla wielu gatunków zwierząt. Jeśli chodzi o znaczenie pajęczaków dla ludzi, to pomagają nam one zwalczać owady będące szkodnikami zarówno roślin uprawnych, jak i zwierząt hodowlanych. Choć trzeba też uczciwie przyznać, że wiele pajęczaków ma dla nas negatywne znaczenie. Przykładowo wspomniane już wcześniej kleszcze. Przenoszą bakterie boreliozy, a także wirusy kleszczowego zapalenia mózgu. Inny przykład, także wspomniane już świerzbowce, pasożytujące na ludzkiej skórze. Zarazić się nimi można przez kontakt ze skórą osoby zarażonej, chociażby przez podanie ręki. Szkodliwe są też roztocza kurzu domowego, których odchody mogą wywoływać uczulenie, które objawia się trudnościami w oddychaniu. Na koniec wspomnijmy też, że istnieją gatunki pająków i skorpionów, których jad jest dla nas niebezpieczny, a nawet śmiertelny. Zapamiętaj najważniejsze. Większość pajęczaków żyje na lądzie, tylko nieliczne przystosowały się do życia w środowisku wodnym. Pokrycie ciała pajęczaków stanowi chitynowy oskórek, który chroni je przed uszkodzeniem i utratą wody. Oskórek pełni również funkcję zewnętrznego szkieletu. Ciało pajęczaków jest podzielone na dwie wyraźne części – głowotułów i odwłok. Pajęczaki nie mają czułków. Na ich głowotułowiu znajdują się szczękoczułki i nogogłaszczki oraz cztery pary odnóży krocznych.